Please don't try to explain. Please don't try to explain. My love, my love. Because you don't understand. No, you don't understand us.
Piękne kochani, dzisiaj mam dla Was postać z Macross Frontiera, czyli Alto! Mam oczywiście jeszcze Alto w specjalnej wersji. O tak, jest przesłodziutki. O, zobaczmy, co tu mamy. Otworzony już został przeze mnie. Możemy jeszcze zebrać o takie figureczki. Nasz Alto ma być taki. O taki. Zobaczmy, czy jest taki piękny jak na obrazku. Wyszedł bez problemu. Okej, pierwsza folia. Druga. Dobra. Trzeba, trzeba zadziałać. Tutaj, o, weźmiemy nożyczki. I hop. Zdjęte. I już bierzemy się za resztę części. Dobra. Wyjęte wszystko. A więc tak, teraz trochę małe. O, jest, tu mamy samolocik, jeden jest czerwony. Dobra, zróbmy tak. I tutaj wszystko połączymy w jedno. Ok, wszystko jest ok. Zdejmiemy z kucyka te tutaj, o, zaczepniki, zaczepniaczki. Obejrzymy sobie wpierw ciałko. No jest yy, bardzo ładnie zrobione. Jest, są spodenki mm, wojskowe. Butki również, ogólnie cały strój jest taki wojskowy. Yy, wojskowo-lotniczy, bo Alto był lotnikiem w pewnym sensie. Tutaj mamy jakąś naszywkę. Wydaje mi się, że to jest orzeł. Możliwe? Chyba możliwe. Dobra, wygląda to tak. I mocujemy do podstaweczki. O tak. Cholera, coś zepsułam? A nie, dobra, jest okej. Jest okej, dobra. Mm. Jest znowu jeszcze nierozchodzone. Te nówki sztuki, te nieśmigane zawsze tak trudno chodzą. Dobra, a więc to mam jego buźkę i ona jest świetna. Piękne złote oczy, tak samo jak w tamtej poprzedniej wersji. Piękne niebieskie włosy, wydaje mi się, że są bardziej granatowe od tamtych, ale nie jestem o tym zupełnie pewna, bo tam w sumie są rozpuszczone. Śliczny jest i te detale, i te brewki, i usteczka, gdzie nie ma żadnych odprysków. Piękne cieniowanie włosów. Dobra, połączmy to sobie. Ojeny. Znowu trzeba będzie się namęczyć troszeczkę. Te nowe rzeczy to zawsze tak topornie chodzą. Ojeny.
O, udało się. Dobra, mamy progres. A więc wygląda tak w pełni, w pełni z kucykiem. Do końca to... O, dobra, poszło do końca. Ma tutaj, tutaj, o, dwie takie wiszące wstążeczki od włosów. Posadźmy go. Um, hmm. Jak teraz wykombinować, żeby nie ruszać już tego ciałka, ani niczego. Dobra, zrobimy tak. Przewrócimy, przekręcimy. Hmm, dobra. Powiedzmy, że... <laughs> Oczywiście nie jest ok. Teraz jest ok. Ale to wygląda o tak. Jest przedobrze, przecudownie wykonane, te barwy. Oczywiście Kyun-Chara, mm, Kibikuji, czy przepraszam, Banpresto. Przy tych figurkach chyba daje się wszystko to, co najlepsze. Albo przynajmniej przy tych, które ja posiadam, a mam y, kilka z Macross Frontiera i z Code Geassa i jestem z nich bardzo zadowolona. Bo są one bardzo dobrej jakości i są w bardzo dobrej cenie. Dobra, potem pomyślę, co muszę zrobić z tym. A tymczasem, moi drodzy, pokażę wam jeszcze Alto w kiecce. Jest świetny. Będę miała to tak! Ach.
Papito, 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 dame, dame, dame tu alma. Bonito, papito, mi alma te ama. Papito, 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 dame, dame.
No dobrze, kochani. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Kyun, kyun, kochani, kyun, kyun. Mua!